Była tutaj mowa, że telewizja publiczna za czasów Prawa i Sprawiedliwości podzieliła Polaków. No to ja przypomnę, to za waszych czasów telewizja publiczna i ten hejt, jaki żeście kierowali w stosunku do e, dwóch panów Kaczyńskich, doprowadził do tego, że jeden zginął w katastrofie i do zabójstwa politycznego w biurze Prawa i Sprawiedliwości dziewiętnastego października dwa tysiące dziesiątego roku Marka Rosiaka zamordował członek Platformy.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle. Pan poseł ma wyłączony mikrofon. Panie pośle, panie pośle.
Wy jesteście winni tej zbrodni politycznej w podziale Polaków, a teraz niszczycie wolność mediów, a ta uchwała ma zniszczyć niezależność organów konstytucyjnych.